No tak, jak zobaczyłem dziewiątkę przy moim nazwisku, to dotarło. No cóż, bardzo zepsułem ten konkurs. Przepraszam wszystkich kibiców, przepraszam głównie mojego trenera za to, że spieprzyłem ten rok pracy bardzo ciężkiej. Ja tu powinienem dzisiaj walczyć o trochę inne pozycje, ale nie wyszło. Co mam na swojej stronie? Nic, ja to powinienem spokojnie wygrać. Konkurs, jak było widać, rozkręcał się bardzo powoli. Ja po tym pierwszym całkiem niezłym pchnięciu powinienem pchać dalej, a, a strasznie te dwa następne pchnięcia zepsułem technicznie. I cóż można powiedzieć? No źle, źle. Po tym pierwszym pchnięciu powinienem tak samo pchać dalej mocno i bez kalkulacji, bez, bez zmiana. No niestety nie wyszło mi, no zepsułem te dwa pchnięcia technicznie e, najgorzej jak się dało. E, I, I mimo, że ten konkurs stał na bardzo słabym poziomie przez te pierwsze trzy kolejki, e, ja niestety skończyłem dziewiąty. Mój dzisiejszy konkurs przypomina mi Helsinki, gdzie gdzie też niestety byłem dziewiąta, też mogłem pchnąć dużo dalej. Zepsułem straszliwie. No. Bardzo źle nam te, te mistrzostwa idą. Mam nadzieję, że nami ta czarna seria się skończy e, i, i może jeszcze jakiś medal przytulimy. No nie, nie, nie wyszło, nie wyszło nam. No. Okazuje się, że, że, że nie zawsze wychodzi, ale że wszystkim naraz, no to, to pech. To jest rok do igrzysk i ja bym tutaj, tutaj się zbytnio nie martwił, bo, bo, bo mimo, że to, to, to jest katastrofa, to, to na igrzyskach powinno być dobrze. Wszyscy tu byli dobrze przygotowani, części oczywiście trochę kontuzje popsuły te przygotowanie. Ja nie mam nic na swoją obronę, ja tu powinienem mieć spokojnie medal, ale rzeczywiście, no, zepsułem to, no. My mimo tych, tych porażek dzisiaj ciągle jesteśmy w światowej czołówce. To nie były nerwy, to, to, to było psucie techniczne i, i ja za bardzo chciałem to, to, to pchnąć bardzo daleko, bo mogłem pchnąć bardzo daleko, ale, ale no spaprałem to, no i jak junior, jak junior, juniorowski start. No. No rzeczywiście w tą dekadę nie wchodzę za dobrze, a właściwie bardzo źle, no ale mam nadzieję, że, że dalej już pójdzie tylko lepiej. Najbliższy start będzie w Zurichu na Diamentowej Lidze, a i na pewno będzie lepszy. Nie tak nerwowo, Boże drogi. A w każdym starcie są nerwy i to, to jest potrzebne, bo bez nerwów to, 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 to nie ma występu. Ale rzeczywiście, gdybym utrzymał to pierwsze pchnięcie, do, do czego nie było daleko, to pewnie by się inaczej ułożyło. No ale to utrzymuję, to jest tylko i wyłącznie moja wina, że w następnych dwóch nie pchnąłem dalej, czy, czy, czy nie wiem, cokolwiek, żeby, żeby w tym finale, w tej wąskiej ósemce się znaleźć. Jak człowiek jest tak dobrze przygotowany jak ja, to, to w każdym pchnięciu myśli o bardzo dalekim pchnięciu. Ja nie, ja tu nie, nie robiłem pchnięć na utrzymanie. To moje wszystkie pchnięcia miały być na medal, na zwycięstwo. Znaczy nie, ja byłem, ja, ja byłem w zupełnie innej, zupełnie innej, innej pozycji, zupełnie innej sytuacji w Atenach. W Atenach mogło mi wyjść, mogło mi nie wyjść. I nie wyszło, tutaj powinno mi wyjść i musiało mi wyjść. A, a to, że zepsułem, to jest tylko wyłącznie moja wina.